Witam serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu we wtorek. Czas na podsumowanie dzisiejszego dnia. Tradycyjnie rozpoczniemy od przekroju informacji. W drugiej części zerkniemy, co ciekawego w tym momencie dzieje się na topowych rynkach zagranicznych oraz co wydarzyło się na G P W. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, zapraszam do pozostania, obejrzenia materiału od deski do deski, aby żadna ważna informacja nie umknęła Twojej uwadze. I już nie przedłużając, od razu przechodzę do konkretów. Rekordowy odsetek cudzoziemców w Portugalii. W związku z masowym napływem w ostatnich latach obcokrajowców, odsetek cudzoziemców mieszkających w Portugalii osiągnął nienotowany wcześniej w tym kraju poziom ponad dziesięć i siedem dziesiątych procent. Wynika z najnowszego raportu Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju. W Szwecji realne płace zmalały pierwszy raz od lat dziewięćdziesiątych. W Szwecji w ostatnich latach realne płace zmalały po raz pierwszy od lat dziewięćdziesiątych przez wysoką inflację. Średnia pensja brutto wynosi w tym kraju trzydzieści ponad osiem tysięcy koron, czyli czternaście i pół tysiąca złotych. Należy od tego zapłacić jeszcze podatek dochodowy zależny od miejsca zamieszkania. Według Szwedzkiego Instytutu Mediacji w latach dwa tysiące dwudziestym dwudziestym drugim realny poziom płac w Szwecji zmniejszył się aż o osiem i pół procent, najwięcej wśród krajów skandynawskich, choć dochodziło do corocznej waloryzacji pensji. Szwecja należy do krajów o najwyższych kosztach utrzymania w Unii Europejskiej. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku inflacja w Szwecji wyniosła dziesięć i dwie dziesiąte procent. Globalny podatek dla miliarderów. Rządy powinny walczyć z uchylaniem się od płacenia podatków za pomocą globalnego minimalnego podatku dla miliarderów, który mógłby przynieść budżetom dwieście pięćdziesiąt miliardów dolarów rocznie, stwierdziło Obserwatorium Podatkowe Unii Europejskiej. Zebrana kwota stanowiłaby zaledwie dwa procent z prawie trzynastu bilionów dolarów majątku należącego do miliarderów, twierdzi Obserwatorium w dorocznym raporcie na temat uchylania się od płacenia podatków. Zdaniem grupy, miliarderzy płacą realnie znacznie niższe podatki niż ludzie dysponujący skromniejszymi zasobami. Węgrzy poszli w ślady R P P i też mocno obniżyli stopy procentowe. Narodowy Bank Węgier zdecydował się na pierwszą w tym cyklu obniżkę stóp procentowych. Madziarzy są drugą nacją w Europie Środkowej, której władze monetarne ścięły koszty kredytu. Narodowy Bank Węgier obniżył stopę referencyjną o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych do poziomu dwanaście i dwadzieścia pięć setnych procent. Skala cięcia była głębsza od rynkowego konsensusu, który zakładał obniżkę o pięćdziesiąt punktów bazowych. Przez poprzednie trzynaście miesięcy Narodowy Bank Węgier utrzymywał główną stopę procentową na poziomie trzynastu procent, czyli najwyższym od lutego dwutysięcznego roku. Rosja znacząco zwiększy wydatki budżetu na wojsko. Przewidywany budżet państwowy Rosji na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zakłada wzrost wydatków na wojsko aż o sześćdziesiąt osiem procent. Wydatki na ten sektor gospodarki wyniosą sześć procent P K B, poinformowało brytyjskie Ministerstwo Obrony w poniedziałkowej aktualizacji wywiadowczej. Wydatki na edukację i opiekę zdrowotną mają zostać zamrożone na poziomie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, co de facto oznacza ich obniżenie z uwagi na inflację.
Minister obrony Izraela. Minister obrony Izraela powiedział w poniedziałek marynarzom izraelskiej floty, że nie ma szans na odwołanie operacji lądowej przeciw palestyńskiemu Hamasowi w strefie Gazy. Atak będzie śmiercionośny. Bądźcie gotowi na ofensywę, ponieważ ona nadejdzie, podkreślił. P M I coraz słabsze dane z Europy. Październik nie przyniósł poprawy koniunktury gospodarczej w Europie, wynika ze wstępnych odczytów P M I. Do pogrążonego w głębokim kryzysie przemysłu dołącza coraz słabsza aktywność w sektorze usług. To gotowy przepis na recesję w strefie euro. Już trzeci miesiąc z rzędu wskaźnik P M I zarówno dla sektora wytwórczego, jak i usługowego strefy euro przyjął wartość niższą od pięćdziesięciu punktów. Takie wyniki sygnalizują spadek aktywności ekonomicznej w Eurolandzie. Przemysłowy P M I dla Eurolandu w październiku przyjął wartość czterdzieści trzy punkty wobec czterdzieści trzy i cztery dziesiąte punktu miesiąc wcześniej, poinformowała firma badawcza S and P Global. To kolejne rozczarowanie, ponieważ ekonomiści liczyli na choćby delikatne wyhamowanie tempa spadku aktywności ekonomicznej w tym sektorze. Rynkowy konsensus zakładał wzrost P M I dla sektora wytwórczego do czterdzieści trzy i siedem dziesiątych punktów. Wyraźnie słabiej od oczekiwań wypadł analogiczny wskaźnik dla sektora usług, który spadł do czterdzieści siedem i osiem dziesiątych punktów względem czterdzieści osiem i siedem dziesiątych punktów odnotowanych we wrześniu. Bezrobocie w Polsce. Stopa bezrobocia we wrześniu tego roku wyniosła pięć procent wobec pięciu procent miesiąc wcześniej, podał Główny Urząd Statystyczny. Liczba ludności Polski. Nieco ponad tydzień temu G U S poinformował o liczbie ludności Polski na koniec pierwszego półrocza dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Teraz ukazał się wstępny szacunek liczby ludności na koniec trzeciego kwartału tego roku. Mówiąc krótko, nie jest dobrze. Jak poinformował Główny Urząd Statystyczny, ze wstępnych danych w dniu trzydziestego września bieżącego roku liczba ludności Polski wyniosła około trzydzieści siedem milionów sześćset siedemdziesiąt siedem tysięcy osób. Oznacza to spadek o około sto trzydzieści tysięcy osób w stosunku do stanu sprzed roku oraz o osiemdziesiąt dziewięć tysięcy w porównaniu z końcem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ceny prądu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w górę. Jak co roku jesienią pojawia się temat cen prądu w kolejnym roku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym musimy szykować portfele na podwyżki za sprawą decyzji rządu PiS. Ostateczne taryfy czekają jeszcze na zatwierdzenie przez U R E. dwudziestego października Ministerstwo Klimatu i Środowiska opublikowało jednak rozporządzenie, w którym czytamy, że stawka tak zwanej opłaty kogeneracyjnej wyniesie sześć złotych osiemnaście groszy za megawattogodzinę. To ponad złotówka więcej niż obecnie. Od pierwszego stycznia przyszłego roku wzrośnie jeszcze jedna z opłat będących częścią rachunków za prąd. Chodzi o tak zwaną opłatę mocową. We wrześniu Urząd Regulacji Energetyki poinformował, że jej stawka dla gospodarstw domowych i innych mniejszych odbiorców zostanie podniesiona z dwa sześćdziesiąt sześć do czternaście dziewięćdziesiąt netto miesięcznie. Co ty na to? Daj znać w komentarzu. Kłopoty polskiego ciepłownictwa. Na skutek wzrostu kosztów zakupu paliw i uprawnień do emisji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zwiększyło się zadłużenie ciepłownictwa. Jednocześnie w sektorze odnotowano wzrost nakładów inwestycyjnych, wynika z dorocznego raportu prezesa U R E. Rentowność sektora wyniosła minus dwadzieścia dwa procent.
Litwiniuk z R P P. Obecnie nie ma podstaw do kolejnej obniżki stóp procentowych, ocenił w Radiu Tok F M członek R P P Przemysław Litwiniuk. Spodziewam się, że w listopadzie zobaczymy pierwsze zwiastuny odbicia gospodarczego, czyli czynnika, z którego rząd będzie się cieszyć, a R P P mniej, ze względu na to, że wzrost konsumpcji będzie przyczyniał się do zmiany ścieżki dezinflacji. Dotychczas projektowana krzywa obrazująca ścieżkę dezinflacji będzie mniej ostra, nie będzie tak ambitna, jak wcześniej zakładano, choć nie zakładano najbardziej optymistycznego przebiegu tego procesu, dodał. Nie ma podstaw do tego, aby w tej chwili dążyć do wdrożenia kolejnej obniżki poziomu stóp procentowych. Czy będą podstawy do tego, aby zaostrzać politykę, dowiemy się z projekcji listopadowej. I tak jak wspominałem już w moich zamkniętych czy też otwartych materiałach, ja osobiście nie spodziewam się do końca roku już zmiany, jeżeli chodzi o stopy procentowe. Z B P. Średnia wartość umowy zawartej w ramach bezpiecznego kredytu na zakup mieszkania wynosi trzysta ponad dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, poinformowała we wtorkowej konferencji prasowej wiceprezes Związku Banków Polskich. Wartość zawartych umów w ramach programu Bezpieczny Kredyt to jest dziewięć i siedem dziesiątych miliarda złotych. Czas na informację dzisiejszego dnia. Wakacje kredytowe przedłużone. Rząd przyjął projekt ustawy. Rząd przyjął projekt ustawy przedłużający wakacje kredytowe na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, poinformował szef resortu rozwoju i technologii Waldemar Buda. Stopy procentowe nadal są wyższe, najczęściej dwa razy wyższe niż w chwili zawarcia kredytu. W związku z tym kontynuowanie wakacji kredytowych dla około miliona kredytobiorców jest koniecznością, powiedział podczas konferencji prasowej na posiedzeniu rządu Buda. Dodał, że rząd proponuje, aby osoby, które zaciągnęły kredyt mieszkaniowy do kwoty czterysta tysięcy złotych, mogły skorzystać z wakacji bez żadnych warunków przez jeden miesiąc w kwartale, a więc cztery razy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Będzie można zawiesić kredyt łącznie na cztery miesiące i tak tutaj jest to rozpisane. Z kolei osoby, których kredyt w chwili zaciągania miał wartość między czterysta a osiemset tysięcy, będą mogły skorzystać z wakacji kredytowych, jeśli rata kredytu przekracza pięćdziesiąt procent dochodów gospodarstwa domowego. Powyżej osiemset tysięcy złotych ograniczamy możliwość skorzystania z wakacji kredytowych, podkreślił szef resortu rozwoju technologii. W praktyce będzie tak, że ponad milion kredytobiorców, a więc taka sama grupa jak poprzednio, skorzysta z wakacji kredytowych. Banki zapłacą miliardy złotych za przedłużone wakacje kredytowe. Jak to oceniał resort? Popatrzmy jeszcze na ten wynik. Szacowana wartość kredytów, które mogą być objęte wakacjami, wynosi około dwieście sześćdziesiąt osiem miliardów złotych. Koszty przedłużonych wakacji kredytowych dla banków w formule zaproponowanej przez rząd wynieść mogą w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku od cztery i siedemdziesiąt jeden setnych do sześć i trzydzieści osiem setnych miliarda złotych, poinformowała na konferencji wiceprezes Z B P. Z B P zwrócił uwagę, że rząd zaproponował brak kryteriów dostępnych dla kredytów o wartości do czterystu tysięcy złotych, a wprowadzone kryterium jest na bardzo wysokim poziomie.
Analitycy oszacowali zysk netto giełdowych banków w trzecim kwartale. Analitycy szacują, że w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestym trzecim giełdowe banki zarobiły łącznie osiem i dwie dziesiąte miliarda złotych, podczas gdy rok wcześniej wskutek kosztów wakacji kredytowych zanotowały ponad cztery miliarda złotych straty, wynika z danych zebranych przez P A P Business. Wyniki części banków obciążą kolejne rezerwy na portfel kredytów walutowych, a w porównaniu do drugiego kwartału jest szansa na dalszą niewielką poprawę wyniku odsetkowego. Ile nadpłacili kredytobiorcy dzięki wakacjom kredytowym? Łączna wartość nadpłat kapitału dla kredytów objętych wakacjami kredytowymi dokonanych od momentu objęcia danego kredytu wakacjami kredytowymi do trzydziestego czerwca bieżącego roku wyniosła dziewiętnaście i jedna dziesiąta miliarda złotych, podała kancelaria premiera w komunikacie po posiedzeniu rządu. I co ważne, jest to sto dwadzieścia dziewięć procent łącznej wartości rat kapitałowych i odsetkowych, które zostały zawieszone, a byłyby wymagane do trzydziestego czerwca tego roku. Kurs euro powyżej cztery czterdzieści pięć, dolar blisko powyborczego minimum. Pomimo ostrego zwrotu na parze euro-dolar, rynek złotego pozostał niewzruszony. Kurs euro utrzymał się w pobliżu cztery czterdzieści pięć. Równocześnie notowania dolara zbliżyły się do powyborczego dołka i za chwilę zobaczymy, jak radzi sobie złoty do poszczególnych walut. C A Games szacuje koszty produkcji i marketingu swojej ostatniej produkcji na około dwieście osiemdziesiąt jeden milionów złotych. No i zobaczymy, czy ta informacja, która dzisiaj ukazała się o dziewiątej trzydzieści, wstrząsnęła kursem spółki, czy też nie. A jeżeli tak, no to w którym kierunku? Sprawdźmy, jakie nastroje panują na globalnych rynkach. Na liczniku mamy strach i poziom trzydzieści dwa. Jeżeli chodzi o świat, no to Europa dzisiaj w zielonych barwach, podobnie Bermudy, Brazylia, Kanada trochę podzielona, południowa Afryka dzisiaj wyprzedaje, ale popatrzmy, jaka piękna, tłusta zieleń dzisiaj na rynku chińskim. Dodatkowo, jeżeli chodzi o S and P pięćset, to tutaj również bardzo pozytywna sesja. Pamiętajmy jeszcze, ona cały czas trwa w najlepsze. Z bardziej znanych spółek Tesla odbija prawie dwa i pół procent, Google jeden przecinek osiem na plusie, Meta pół procenta na plusie, no to zerknijmy na indeksy. A tutaj widzimy potężne oberwanie na kursie ropy. Ropa mocno tanieje, w tym momencie jest to osiemdziesiąt sześć i pół dolara za baryłkę. Niemiecki DAX dzisiaj próba wyciągnięcia po serii spadków czternaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt punktów. Nasdaq na delikatnym plusie czternaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt cztery punkty i S and P pięćset na delikatnym plusie cztery tysiące dwieście trzydzieści pięć punktów. Popatrzmy, jak radzą sobie metale. Kurs srebra na delikatnym minusie, dwadzieścia prawie trzy dolary za uncję. Złoto na, jak widzimy, też praktycznie bez zmian, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa dolary za uncję. Ale shake dzisiaj był dosyć konkretny. Popatrzmy, jak radzi sobie złoty. Kurs franka. Tutaj mamy wzrosty cztery siedemdziesiąt jeden, funcik pięć dwanaście, euro na cztery czterdzieści sześć i dolar na plusie cztery dwadzieścia jeden. Euro dolar, jak widzimy, mocno odpadnięcie w dół jeden zero pięć. Popatrzmy na kolejny ważny rynek, czyli rynek krypto. Co tutaj się dzieje?
Mamy chciwość, poziom sześćdziesiąt sześć. A to dlaczego? No bo Bitcoin eksplodował wręcz jedenaście i pół procent w ciągu zaledwie doby. Kosztuje sztuka trzydzieści cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt jeden dolarów. Tak więc jak jeszcze nie przygotowałeś sobie narzędzi, czyli oczywiście dostępu do giełd, to przypominam, że pod spodem w tym opisie, pod nagraniem podrzucam giełdy, z których sam korzystam. Oczywiście ten wystrzał i euforia na rynku krypto wywołana jest tym, że już coraz bliżej do spotowego E T F-u na Bitcoina z BlackRock i to już rozpaliło inwestorów do czerwoności, a płytkość rynku jest taka, że niewiele trzeba, żeby po prostu wywołać tą euforię. Ethereum osiem jeden na plusie, tysiąc osiemset siedemnaście dolarów kosztuje sztuka. Największe skrajności w topowej setce to Mina, która puchnie dzisiaj o dziewięćdziesiąt jeden procent. Potem Conflux o czterdzieści trzy procent, Pepe dwadzieścia siedem procent i potem popatrzmy, jakie mamy dwucyfrowe odbicia, potężna ilość projektów. To jest właśnie efekt euforii wywołanej wzrostami na Bitcoinie. Jednym słowem to jest przedsmak tego, co czeka nas już niedługo, jak ruszy oczywiście szalona hossa. Przypominam, że update'y systematycznie daję w portfelu krypto, zresztą jutro również się do tego odniosę z samego rana. I teraz już podsumujmy dzisiejszą sesję na G P W i zobaczmy, jak tutaj startujemy od gamingu. Przypominam, że w sektorowym spotykamy się najczęściej, bo tam systematycznie w dwudziestu nagraniach omawiam ponad dwieście spółek, a dzieje się na rynku teraz całkiem sporo. Widzimy, że na gamingu One More dzisiaj eksplodował na potężnym obrocie bańka czterysta aż ponad dziewiętnaście procent. Potem z ciekawszych odbić Bloober pięć procent na plusie, potem na przykład P C F również rośnie na ciekawym obrocie cztery procent na plusie. Jeżeli chodzi o największe spadki, no to C A Games po tej informacji, jak widzimy dzisiaj, potężnie nurkuje na kosmicznym obrocie dwadzieścia siedem milionów, aż dziewięć i trzydzieści dziewięć setnych na minusie. Image siedem sześć czy siedem i pół Starward. Liderem obrotu C A Games, popatrzmy, wyprzedził króla, czyli C D Projekt, dwadzieścia siedem milionów kontra dwadzieścia cztery na C D Projekcie. Sam indeks cofa o jeden przecinek dwie dziesiąte procent, zamyka się na kursie piętnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt trzy punkty. Euforia na bankach, popatrzmy, jaka zieleń. Najwięcej rośnie dzisiaj mBank cztery dwanaście, P K O S A trzy osiemdziesiąt siedem czy Alior trzy sześćdziesiąt sześć. Traci tylko dwa banki. jeden osiem Unicredit, Getin dwa i pół. Liderem obrotu jest P K O B P sto czterdzieści trzy miliony, sto piętnaście P K O S A. Sam indeks rośnie o dwa i cztery dziesiąte. Kurs zamknięcia dziewięć tysięcy dziewięćdziesiąt siedem punktów na indeksie. Dzisiaj na O Z E ciasteczka trzy dziewięć na plusie, P G F Grupa trzy dwadzieścia siedem, a najwięcej dzisiaj spada M D Energia pięć trzy czy trzy dwa zero jeden Cebaton. Liderem obrotu jest dzisiaj Unimot dziewięćset trzydzieści dziewięć tysięcy. Popatrzmy w szczegółach na WIG dwadzieścia, a tutaj mBank cztery dwanaście na plusie, P K O trzy osiemdziesiąt siedem, Alior trzy sześćdziesiąt sześć, P Z U trzy sześćdziesiąt cztery, L P P trzy czterdzieści trzy, tak więc większość banków, jak widzimy, zajmuje dzisiaj czołowe miejsca. Tracą tylko cztery spółki, to zaledwie, jak widzimy, delikatnie poniżej zera, kosmetyczne spadki, Kruk siedemdziesiąt cztery setne, dwadzieścia siedem setnych cyfrowy, J S W dwadzieścia jeden setnych czy Dino trzy setne. Liderem obrotu P Z U sto osiemdziesiąt dziewięć milionów, sam indeks rośnie o jeden przecinek dziewięć dziesiątych punkta, jeden przecinek dziewięć dziesiątych oczywiście procent.
Kurs to dwa tysiące pięćdziesiąt dziewięć punktów. Na spółkach małych z M W I G czterdzieści popatrzmy, dzisiaj Autopartner pięć trzy na plusie, Grupa Pracuj trzy trzy czy Tekst trzy dziewiętnaście, liderem spadku C A Games dziewięć trzydzieści dziewięć czy Eleven Bit dwa siedemdziesiąt siedem, liderem obrotu C A Games dwadzieścia siedem baniek, dziesięć Millennium, sam indeks jeden piętnaście na plusie, pięć tysięcy dziewięćdziesiąt trzy punkty. Jeżeli chodzi o spółki małe z S W I G osiemdziesiąt, zobaczmy, co się dzieje. Tutaj liderem wzrostów jest dzisiaj Cognor osiem procent, Sanok siedem i pół czy siedem procent Sygnity. Największe spadki to Rafplug trzy dziewięćdziesiąt siedem czy Kogeneracja trzy dziewięćdziesiąt cztery. Liderem obrotu Rainbow trzy sto czy prawie trzy bańki Medicarex. Sam indeks rośnie o pół procent, dwadzieścia tysięcy siedemset sześć punktów na zamknięciu. Popatrzmy, jak radzi sobie NewConnect, a tutaj D G Net rośnie aż o czterdzieści osiem procent, Thermo dwadzieścia pięć procent, czy Yeti Force dwadzieścia jeden procent, One More na tym potężnym obrocie dziewiętnaście i trzy dziesiąte. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o największe spadki, no to zobaczmy, do kogo one dzisiaj na małym parkiecie należą. I widzimy, że jeżeli chodzi o największe spadki, jest to dzisiaj Infra trzynaście procent, Unified dwanaście procent czy C M I dziewięć i sześć procent na minusie. Zerknijmy na obroty, czy jakaś spółka przebiła oprócz One More dzisiaj banieczkę, czy też nie. I widzimy, że tylko One More bańka czterysta. Sam indeks teraz szerokiego rynku. Tutaj liderem wzrostów Plaza Center trzynaście procent, Comperia jedenaście procent, potem Resbud dziewięć i pół procent, Cognor osiem procent czy Sanok siedem i pół procent. Największe spadki za to na szerokim rynku dzisiaj notuje Tenderheart piętnaście i siedem procent, Crowd dwanaście, jedenaście i pół prawie High Invest, Sphinx dziesięć procent i liderem obrotu jest dzisiaj P Z U sto osiemdziesiąt dziewięć milionów i wysoko, popatrzmy, czy kogoś mamy tutaj, C A Games, popatrzmy, jak wysoko na tle uplasował się obrotów na pierwszym ekranie spółka, jak widzimy, spoza WIG dwadzieścia. I popatrzmy jeszcze na indeksy i tutaj po tej serii spadkowej mamy dzisiaj piękny ruch powrotny, tak więc można powiedzieć takie odbicie. Zobaczymy, czy siedemdziesiąt tysięcy na WIG-u zostanie przebite, czy też nie. No wszystko w rękach Stana, w Stanach, a wiemy, że jutro mamy wystąpienie Powella, a w czwartek bardzo ważne dane. Mówiłem o tym w nagraniu, e, niedzielnym, tak więc warto się z nim zapoznać. WIG dwadzieścia, tutaj widzimy, że mamy również odbicie bardzo ciekawe. Co jest pozytywnego, to zamknięcie powyżej dwa tysiące pięćdziesiąt. No i oczywiście powinniśmy teraz walczyć z dwa sto, jeżeli utrzymają oczywiście tendencję, bo jeżeli nie, to pamiętajmy, że od dołu i tak i tak chroni luka hossy, luka wzrostowa, jest to naturalny poziom wsparcia w okolicach dwóch tysięcy punktów. Jeżeli chodzi o S W I G osiemdziesiąt, tutaj też mamy delikatną cofkę, delikatne odbicie, e, po tym oczywiście serii cztery, cztery dni spadków, tak więc zobaczymy, czy będą chcieli testować to wcześniejsze wybicie na dwadzieścia jeden tysięcy, czy też nie, a to jest tylko chwilowy przystanek przed lawiną. Jeżeli chodzi o M W I G czterdzieści, popatrzmy też przepiękne uderzenie w pobliżu pięciu tysięcy punktów, czyli tego kluczowego poziomu wsparcia jak dla mnie i mamy przepiękny jak na razie ruch powrotny, więc wszystko w rękach tego, co będzie się działo w ogólnym sentymencie na rynku. No i pamiętajmy, że sytuacja, która dzieje się na Bliskim Wschodzie, również wpływa na to, co będzie się działo, jeżeli chodzi o ogólny sentyment rynkowy, tak więc o tym nie zapominajmy. No i śledźmy wystąpienie Powella, które jutro się ukaże. Zresztą poprzednie w całości umieściłem z polskimi napisami w moim nagraniu na drugim kanale, tak więc tam Cię zapraszam. Zresztą link umieszczę również bezpośrednio w ko-, w komentarzu. Pozdrawiam, udanego dnia. Hej.